Mariusz Maksymiuk w gminie Wisznice, ze mną Piotr Dragan, wójt gminy Wisznice, a w tle budynek G L K S-u, G L K S T Tytan Wisznice. Panie wójcie, coś o tym projekcie, bo to jest jeden z ważniejszych projektów ostatnio realizowanych w gminie Wisznice.
Rzeczywiście jest to największy projekt, projekt, projekt rewitalizacji gminy Wisznice, e, kosztujący nas piętnaście milionów aż, e, z czego prawie mm, ponad dziesięć milionów było dofinansowaniem. E, przede wszystkim w wyniku tego projektu powstał zakład opiekuńczo-leczniczy w Curynie. Jednym z elementów mniejszych był, e, było powstanie tego właśnie tutaj budynku Tytana Wice. Stał tutaj stary, z lat osiemdziesiątych budynek, gdzie był jeden prysznic, jedna toaleta, nie było jak kompletnie się wykąpać.
Zaplecze socjalne nie wspom-, nie wyma-, nie spełniało norm, które są obecne.
Kompletnie. To myśmy się wstydzili tego, że tak jest, no ale to tak było niestety. I postanowiliśmy to zmienić. Pewnie teraz budowaliśmy budynek na miarę nawet nie klasy okręgowej, w której gra Tytan Wisznice, ale pewnie i trzeciej ligi, ale to dlatego, że projektował były prezes Tytana Wisznice, który uważał, że i uważa nadal, że Tytan kiedyś w tej trzeciej lidze będzie grał.
Życzymy.
I, i taki budynek powstał rzeczywiście z dużym zapleczem socjalnym, cztery szatnie, więc mogą korzystać najpierw juniorzy, później seniorzy z zupełnie innych szatni, z wieloma prysznicami. Tutaj jest pierwsza i wejdźmy i zobaczmy pierwsza szatnia.
Z szatni. To gospodarze czy goście?
Eee, to gospodarze. Gospodarze, bo na niebiesko, Tytan Wisznice ma barwy niebiesko-żółte. Tak to wygląda, może jeszcze przejdźmy
Na, tutaj jeszcze, tak?
dalej.
To są jeszcze szatnie.
Są to trzy kolejne szatnie, pompa ciepła, także, tak żeby praktycznie budynek był samowystarczalny.
Serce budynku.
Za chwilę będziemy tutaj montowali fotowoltaikę jeszcze w tym roku, także liczymy na to, że, że praktycznie nie, nie będziemy dokładali do tego budynku energetycznie żadnych środków.
Jest duże pomieszczenie socjalne, które poprosiła nas młodzież, Młodzieżowa Rada Gminy, byliśmy tutaj z nimi, chcą tutaj jedno pomieszczenie, to pomieszczenie dla siebie, tak żeby mogli się tutaj spotykać. Powstał pomysł przeniesienia tutaj siłowni również z, ze szkoły podstawowej Wisznica, nie do tego miejsca, tylko do któregoś obok. Tą siłownię tutaj przeniesiemy my. Tą siłownię działa ona od piętnastej codziennie do dwudziestej drugiej. Jest opiekun cały czas, jest ona za darmo, więc chcemy też, żeby to, te, to miejsce żyło. Jeszcze oczywiście w następnych latach powstanie tutaj kostka, zagospodarujemy, zrobimy tutaj oczywiście też parking w tym miejscu, gdzie, gdzie, które jest zupełnie niezagospodarowane, o tutaj, e, tak żeby można było bez problemu parkować e, tutaj na terenie e, obiektu stadionu.
Mhm. Stadionu, obiektu sportowego, tak.
E, jeszcze jest rzecz taka, której zupełnie e, jest rzecz no, niezagospodarowana.
Czeka na pomysł.
E,
O, wow.
Jest to taka część socjalna, no pomysł jest taki, by były tutaj, jest wyprowadzenie do toalet, by było to pięć, by było to, była to część hotelowa, jest pięć pokoi, by ewentualnie ktoś mógł tutaj jeszcze kiedyś przenocować. Pokoje byłyby takie jak, jak tutaj właśnie po słupach, to byłby pokój także dwu, trzyosobowy bez problemu, każdy z toaletą. To też czeka na przyszłość.
Mieć duży, duży, duży obiekt powstał dzięki programu, programowi rewitalizacji. Ogromna ilość pomieszczeń i tak naprawdę te pomieszczenia znajdą e, odpowiedzi na to, jak je zagospodarować, ale w tym momencie to jest też dobra e, inicjatywa, fajna zabawa z tym, żeby co wymyśleć, co wymyślić, aby taki obiekt żył i aby można było takie pomieszczenia zagospodarować. Panie wójcie, to jest też miejsce na kolejne fajne, ciekawe pomysły realizowane w gminie, które być może się na pewno pojawią.
Tak, na pewno tak.
To wszystko, panie wójcie?
Tak, tak, jeszcze są dwa pomieszczenia Mniejsze takie dla trenerów.
Tu pewnie, tu pewnie toalety, tak jeszcze?
Jest, są toalety, jest tutaj dwa mniejsze pomieszczenia dla trenerów, jest oczywiście też toaleta zewnętrzna, tak żeby każdy kibic, który zechce, zechce tutaj przyjść, to, to mógł skorzystać z toalety.
I tyle pan wójt Piotr Dragan. My jeszcze na koniec pokażemy otoczenie obiektu, czyli Wisznice w tle. Rozmowa z panem wójtem Piotrem Draganem, obiekt Tytana Wisznice. Bardzo dziękujemy. Zapraszamy do Wisznic. A, czekaj, panie wójcie, na koniec zapytam. Jak tam Tytan Wisznice, jeśli chodzi o ligę?
No, Tytan Wisznice dzisiaj ma ostatni mecz z L K S-em, L K S-em Łazy. Jest cały czas w drugiej połówce Ligi Okręgowej. Na razie nie liczymy na trzecią ligę, ale to jest, uważam, że Liga Okręgowa, tak, to, to jest to, co, co, co w tym czasie, co w tym momencie, czego po, potrzebujemy.
Kwestia czasu. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.